W kobietę szpiega się zamienię i dochodzenie przeprowadzę, bo mam poważne podejrzenie, że przyłapię go na zdradzie.
Niektóre kobiety uwielbiają szpiegować swoich mężczyzn, a to wynika z tego, że niestety im nie ufają. Drogie panie, jeśli chcecie szpiegować facetów, musicie przejść solidną zaprawę. Polecam Nordic Walking, bo się trzeba nieźle nachodzić. Poza tym niezbędnik ciemne okulary, żeby was ukochany nie rozpoznał. A tak prawdę powiedziawszy, to jeśli nie ufacie swojemu partnerowi, to chyba go trzeba zamienić na lepszy model.
A z tym zaufaniem różnie bywa. Do detektywów przychodzą nie tylko podejrzliwi małżonkowie, ale także osoby, które dopiero zamierzają wziąć ślub.
Sporo jest takich zleceń, które mają na celu znalezienie odpowiedzi na różne pytania, które dręczą każdego z nas tak naprawdę, czy dręczyły przed ślubem. Czy jest wierny, czy jest podatny na jakieś skoki w bok, ale to nie dotyczy tylko spraw damsko-męskich, to dotyczy również sytuacji majątkowej, prawda, sytuacji z przeszłości. Ja w kręgu nawet swoich znajomych mam taki przypadek, że 3 lata para się spotykała, miał być ślub, na który już zostali zaproszeni goście i tydzień przed ślubem został odwołany, bo właśnie dzięki agencji, która posprawdzała mężczyznę z tego związku, okazało się, że pan w drugim mieście w tym kraju ma swoją rodzinę.
Śledztwo można też poprowadzić osobiście. Sklepy detektywistyczne oferują sprzęt, który pozwala dokładnie sprawdzić, co, gdzie i z kim robi nasz partner.
Przy pomocy tak spreparowanych telefonów mamy dostęp do SMS-ów, billingów, do e-maili. Możemy lokalizować położenie danego obiektu, na przykład samochodu. Przy pomocy lokalizatora GPS utrzymujemy konkretne położenia z bardzo dużą dokładnością.
Możemy więc kontrolować naszego przyszłego małżonka przez 24 godziny na dobę. Tylko co to da?
Problem polega na tym, że nie ma tutaj odpowiedniej bazy do budowania związku, że najpierw trzeba rozmawiać, jeżeli ma się jakieś wątpliwości, to lepiej po prostu je na początku wyjaśnić, niż od razu sięgać po fachową pomoc w postaci detektywa.